Na Manifie. Nie jest nas dzisiaj może tak licznie, jak spodziewaliśmy się, tak dużo, ale ważne to jest to, że jesteśmy, że mamy świadomość tego, jak kobiety są ważne i jak w dalszym ciągu są dyskryminowane. Nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. To kobiety, które wzięły ciężar wychowania dzieci, ogarnięcia domu, mają trudniejszą sytuację. Mimo że są lepszy, lepiej wykształcone niż mężczyźni, to ich zarobki są o kilka czy kilkanaście procent nawet niższe niż zarobki mężczyzn. I im wyżej w hierarchii zawodowej, tym te różnice są większe. O ile średni personel, średnia kadra zarządzająca to są różnice kilkuset złotowe, to już na najwyższym szczeblu dochodzą te różnice w płacach od kilku do kilkunastu tysięcy. Mimo że kobiety są świetnie przygotowane, ale męski świat nie pozwala im na awans. I dlatego my, kobiety, powinnyśmy razem stanąć i o te prawa walczyć, domagać się. I tylko solidarność kobiet, ich mądrość będzie skutkowała równością. Zapraszamy Państwa, abyśmy razem dla równości przeszli do Placu Artystów. Tam, kto będzie chciał, zabierze głos i swoje myśli, przemyślenia na temat feminizmu, na temat kobiet, na temat równości, jak również na taki temat, który będzie do tego dostosowany, będzie mógł zabrać, zabrać głos.
Feministki nie są wrogami mężczyzn. Feministki to kobiety, które są partnerkami mężczyzn, przyjaciółkami mężczyzn w życiu zawodowym, w życiu osobistym, w życiu rodzinnym, w życiu społecznym.
Nieprawda, są wrogami samych siebie.
Feministki chcą być równorzędnymi partnerkami mężczyzn w każdej dziedzinie życia. Dzisiejsze hasła, które ze sobą niesiemy, przypominają o tym, że parlamentarzystki, które zasiadają w naszym rządzie, znalazły się w Sejmie tylko i wyłącznie dzięki długiej i ciężkiej walce sufrażystek.
Dlatego chcemy, żeby panie, które objęły rządy w Polsce, nie ograniczały praw kobiet. Żeby nie mściły się na kobietach za różne swoje
Życie jest bezwzględne i nikt nikomu nic nie da. Trzeba się o swoje prawa głośno upominać. Także kobiety, stańcie tu razem z nami, idźcie i mówcie o tym, co was boli, bo kobiety są w gorszej sytuacji. To one podlegają przemocy, przemocy domowej. Również częściej kobiety podlegają mobbingowi. To kobiety są częściej w Polsce bezrobotne.